Bitcoin spada do 103 tysięcy dolarów i wzrasta do 105 tysięcy dolarów. I wczorajszy FOMC nic nam nie wniosło na ten rynek. Cały czas tutaj skonsolidowaliśmy i nie było jakichś dużych manipulacji ani dużych ruchów. Nie było jakiejś żadnej prognozy, nic nie podał żadnych danych, więc no tego ruchu w ogóle praktycznie nie było. Cały czas na tym live'ie próbowaliśmy coś tam rozegrać, ale no tak jak widzicie tutaj, no nie zgarnęliśmy tej płynności. Tak jak mówiłem też w poprzednich filmikach, ja czekam właśnie na zgarnięcie tej płynności albo z tego dołka, albo z tego dołka. I tutaj też mnie najbardziej ta strefa interesuje, bo tutaj mamy 0,786 Fibonacciego, 0,886 Fibonacciego, tutaj też dużo płynności leży i to też fajnie by wyglądało na wykresie, bo tutaj mamy linię trendu, właśnie linię trendu wzrostowego. I jak wiecie lub nie, bardzo często rozgrywam takie właśnie linie trendu, chociaż można powiedzieć, że to już jest zrobiona ta manipulacja. Mamy zamknięcie świeczki 4-godzinnej poniżej tej linii trendu i tutaj dużo osób mogło właśnie wchodzić w shorty, tak? Nawet po tym godzinnym po godzinnej świeczce, nawet w tym miejscu mogli tutaj wchodzić w te shorty. Więc ta manipulacja jakaś tutaj może wystąpić. Możemy też jeszcze pójść po 4-godzinnego gapa i stąd zawrócić, bo tutaj też dużo płynności zebraliśmy, jak widzicie, jeden knot, drugi knot, trzeci knot i czwarty szczyt. Więc tej płynności jest naprawdę tutaj dużo i możemy zrobić coś takiego i pójść w dół. Ale dzisiaj jest święto i bardzo możliwe, że będzie po prostu tego wolumenu mniej i będziemy po prostu tutaj sobie tak konsolidować, bo te rynki są pozamykane, więc traktujcie to jako taki weekend, tak? Bo na weekend wszystkie rynki są pozamykane i tych jakoś ruchów dużych nie ma. No chyba że właśnie poza rynkiem jakoś wieloryby tutaj wejdą i coś pomanipulują, więc ja osobiście będę czekał właśnie na ten poziom z 4-godzinnego gapa, który leży właśnie od 106 400 do 105 800, tak? I tutaj też leży fajna płynność, która już od wczoraj, od środy o godzinie 7 już nam się tutaj zbiera. Mamy jeden, drugi knot, drugi szczyt, knot kolejny, więc tutaj no osoby, które wchodzą w te shorty pewnie stąd ustawiają stop lossa na pewno powyżej tego szczytu i celują właśnie w ten dołek, który jest w tym miejscu. I dosłownie wygląda to bardzo, bardzo ładnie, bo mamy praktycznie idealny, równy dołek i tutaj leży też bardzo dużo płynności, więc jak zgarniemy płynność stąd, to bardzo możliwe, że pójdziemy po prostu tutaj w ten sposób. I też bym chciał to zobaczyć. Możemy przejść do wczorajszego dnia, co się wydarzyło wczoraj, jak rozegraliśmy pozycję na w naszej prywatnej grupie. I wczoraj był dzień, w którym zarobiliśmy, bo w poprzednich tygodniach były te dwie straty i jeszcze dwie wcześniejsze straty. I w tym dniu chciałem właśnie odrobić te straty i też poinformowałem osoby właśnie w naszej prywatnej grupie, że będę odrabiać te straty, że będziemy dokładać do pozycji, ale nie będziemy dokładać w stracie, tylko w zysku, tak jak to powinno się robić, czyli kiedy pozycja tutaj idealnie nam idzie do góry, otworzyliśmy longa z tego miejsca, bo zmieniliśmy trend, dobiliśmy do 15-minutowego order blocka, Bitcoin też dobił do 15-minutowego order blocka, to było w tym miejscu, gdzie to było 15:30, tutaj dobił do 15-minutowego order blocka też i sądziłem, że możemy zobaczyć reakcję wzrostową. Bitcoin zmienił strukturę, ETH zmieniło strukturę, respektowaliśmy wzrostowe gapy i czekałem właśnie na ten ruch kolejny i tutaj w tym miejscu dawałem znać, że wchodzę w pozycję, a gdzieś w tym miejscu dawałem znać, że będę wchodzić w kolejnego longa, jak będziemy respektować kolejne wzrostowe gapy i będziemy tutaj wyraźnie chcieli iść do góry. I mi tutaj jest, ta świeczka mi potwierdziła to, że chcemy wyraźnie iść do góry po płynność właśnie z tych szczytów, albo nawet dużo, dużo wyżej. Więc tutaj odpaliłem drugiego longa na ETH USDC, a tutaj miałem na ETH USDT. Też ludzie mogli podokładać sobie. Ja osobiście ryzykowałem na te dwie pozycje ponad 1000 dolarów, a mogłem zyskać prawie 2,5 tysiąca dolarów, a w poprzednich trade'ach przegrałem 2000 dolarów, więc w tymi dwoma trade'ami odrobiłem te straty i dzisiaj raczej nie będę tradować, bo no są te, jest święto i prawdopodobnie, znaczy no, rynki są pozamykane, więc nie będę dzisiaj tradować, ale widzicie, jak to ładnie w końcu siadło, w końcu poszło w naszym kierunku, bez manipulacji, po prostu czysty ruch, popłynność, bo ruchy popłynność zazwyczaj są w bardzo szybkim ruchu, nie ma żadnych jakichś takich manipulacji, tutaj krążenia i dopiero potem idziemy do góry, więc to był czysty ruch, popłynność i bardzo lubię takie ruchy rozgrywać, bo bardzo szybko wtedy idzie po nasz take profit. I wracając do Bitcoina, tutaj chyba nie mam jeszcze więcej informacji. No cały czas na jednodniowym interwale respektujemy tego spadkowego gapa, więc na jednodniowym interwale jesteśmy nadal spadkowi. To wygląda bardzo źle na jednodniowym interwale. Na 4-godzinnym interwale wygląda to troszeczkę lepiej, ale dalej słabo, bo zgarnęliśmy płynność z tych dołków, ale po tej płynności, po zgarnięciu tej płynności cały czas tutaj no jakoś tak idziemy bokiem i jakbyśmy chcieli iść w dół po kolejne płynności albo właśnie kontynuować te spadki. No nie ma tutaj jakiegoś ruchu wzrostowego, bo zazwyczaj po zgarnięciu płynności, tak jak to było w tym miejscu, powinniśmy tutaj robić wyższe dołki, wyższe szczyty i iść do góry, a tutaj widzicie, że po zgarnięciu tej płynności z tych dołków, z tych trzech dołków, no tutaj walczą, walczą i prawdopodobnie mogą pójść do dołu. Jeszcze dodatkowo no jednodniowy interwał nam tutaj nie pomaga, bo jesteśmy, no respektujemy spadkowego gapa i go flipnęliśmy na 4-godzinnym interwale, no jesteśmy pod 4-godzinnym spadkowym gapem, więc nadal to jest spadkowe, więc 4-godzinny interwał też jest spadkowy, godzinny, no można powiedzieć, że No też jest spadkowy, chociaż tutaj nam się flipnął ten trend na wzrostowy na tym godzinnym interwale. Jak tutaj zrobiliśmy spadkowy, teraz jesteśmy wzrostowym. No jak go flipniemy tego godzinnego gapa, to, który jest w tym miejscu, no to widzę jak najbardziej pójście po tego 4-godzinnego gapa i tutaj zobaczymy, co ta czwórka zrobi. Jak nam flipnie tego gapa, no to czwórka też odwróci się na wzrostową i może potem dniówka, bo na tygodniowym interwale cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym i to cały czas jest trend wzrostowy, dopóki nie flipniemy tego tygodniowego gapa, który leży na 100 tysiącach dolarów. To jest na tygodniówce, więc tygodniówka cały czas jest wzrostowa, największy interwał cały czas jest wzrostowy, dniówka wygląda na razie źle, czwórka wygląda źle i godzinówka wygląda troszeczkę obiecująco, więc może tutaj coś pomieszają i się pozmieniają te właśnie te interwały. Więc cały czas czekam na flipnięcie tej godzinówki i wtedy można szukać jakiegoś longa. Jak będziemy widać wyraźny ruch do góry, no to można szukać jakiegoś longa pod tą 4-godzinnego gapa, który będzie gdzieś w tym miejscu, który jest w tym miejscu. Tyle ode mnie dzisiaj, tak na krótko, szybko. Jutro też się widzimy, jutro jest piątek. Dzisiaj jest wolne od rynku, więc też sobie zróbcie może wolne. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i dzięki wszystkim, którzy byli na tym live'ie. Cześć!